Hello, Conspiracy of the Rich fans. And again, I thank you for being part of a history-making way of writing a book.
Witajcie, fani Spisku Bogatych. Jeszcze raz dziękuję, że uczestniczycie w tym nowatorskim projekcie powstawania książki na bieżąco, równolegle z dziejącą się na naszych oczach historią.
I mean, as history as is happening. So again, thank you very much for being a part of it. It's changing the way the world, the world of books and publishing operate.
Zmieniamy tą drogą sposób pisania i wydawania książek.
So I'm gonna talk to you a little personal explanation of the cash flow quadrant.
Chciałbym wam dziś osobiście wyjaśnić, co to jest kwadrant przepływu pieniędzy.
This is book number two of the Rich Dad series.
To jest książka numer dwa z serii Bogaty Ojciec.
And many people say this book changed their lives more than any other book.
Wielu ludzi twierdzi, że odmieniła ich życie bardziej niż jakakolwiek inna książka.
So let me explain to you what the quadrant was about.
Pozwólcie, że wyjaśnię, co to jest ten kwadrant.
Okay? So in very simple terms, my rich dad said,
Bogaty ojciec wytłumaczył mi kiedyś, że w świecie pieniędzy istnieją cztery typy ludzi.
the world of money is created of four people. E stands for employee, S stands for small business specialist, or, uh, solo artist, basically.
E oznacza tu pracownika etatowego, S to mały biznes, specjaliści, tacy solowi artyści powiedzmy.
B stands for big business, five hundred employees or more, and I stands for investor.
B oznacza duży biznes, zatrudniający co najmniej pięciuset pracowników, I oznacza tu inwestora.
And when I, as a young boy, as a young man, my rich dad always pounded in my head that we see the world from different points of view.
Kiedy byłem chłopcem, bogaty ojciec wbijał mi do głowy, że patrzymy na świat z różnych punktów widzenia.
E's say, see it from this world, these guys see it differently, these guys see it differently, and this guy see it differently.
Pracownicy etatowi widzą go na swój sposób, ci tu inaczej, ci ludzie widzą go inaczej i ci także inaczej.
So in very simple terms, my rich dad said you can tell an employee by the words they use.
Najprościej mówiąc, pracownika etatowego poznamy po tym, jakich słów używa.
An employee, whether they're, they're a janitor or a receptionist or the C E O of a company, 'cause most C E Os are actually employees of public companies, they say the same words, and their words are, I'm looking for a safe, secure job and benefits.
Pracownicy, czy to będzie woźny, recepcjonistka, czy dyrektor w firmie, bo większość z nich to przecież pracownicy firm, wszyscy używają tych samych słów. Mówią, szukam bezpiecznej, pewnej pracy i świadczeń.
And that, those words, safe, secure job with benefits, reflects the mindset of an employee.
Właśnie te słowa, pewna, bezpieczna praca i świadczenia, pokazują, na co nastawia się pracownik etatowy.
Like Jack Welch of G E is really an employee of the General Electric Corporation, and General Electric was founded by an entrepreneur named Thomas Edison, who built a mega company called General Electric.
Jack Welch z General Electric także był pracownikiem firmy, którą założył wcześniej przedsiębiorca Thomas Edison. Ale to Welch przekształcił ją w ogromną korporację.
The same as Henry Ford actually started Ford Motor Company, and they hire C E Os later on to take over the company.
Podobnie Henry Ford założył firmę Ford Motor Company, po czym zatrudnił do niej dyrektorów, by ją prowadzili.
An S, or small business or specialist, they use the same words also.
S, czyli mały biznes czy specjaliści, także używają typowych dla siebie słów, ale innych niż u pozostałych grup.
Their, but their words are different than these guys. Their, the words they say is, if you want it done right, do it by yourself.
Ci tutaj mówią, jeśli chcesz, żeby coś było dobrze zrobione, zrób to sam.
That's why it's called self-employed.
Dlatego są samozatrudnionymi i pozostają zawsze małym biznesem.
They stay small. Or another thing they wanna say is, I wanna do my own thing, you know?
Mawiają też, chcę być na swoim, chcę być swoim własnym szefem.
I just wanna be my own boss. And that's why they're S's, and they're generally under five hundred employees or small business or solo acts.
To są małe firmy, poniżej pięciuset pracowników. W dużym biznesie jest inaczej.
A big business is different. A big business owner says, I'm looking for the right people.
Tutaj właściciel mówi, szukam właściwych ludzi, chcę, żeby najlepsi ludzie robili dla mnie najlepszą robotę.
I want the best people to form the best team to do the best job. And an investor is very different.
Z inwestorem jest jeszcze inaczej.
They'll also say, I'm looking for the highest return with the most least risk for my money.
On mówi, szukam możliwie największego zwrotu z moich pieniędzy przy jak najmniejszym ryzyku.
Okay? So those are the four basic things.
To są cztery najważniejsze sprawy.
As you know, our school systems do a pretty good job here.
Jak wiecie, nasz system szkolny nieźle sobie radzi po tej stronie.
You know, go to school to get a job, or go to school to become a doctor.
Idź do szkoły i znajdź pracę, albo idź do szkoły i zostań lekarzem.
What the Rich Dad Company focuses on is training people who don't want to be E's and don't want to be S's and would rather transfer over to the right side of the quadrant to become business owners and investors.
Firma Rich Dad skupia się na tym, by nauczyć ludzi, którzy nie chcą być E ani S, a chcą przejść na prawą stronę kwadrantu, zostać biznesmenami i inwestorami.
So for, primarily for myself, when I was a young man, you know, I wanted to, I wanted to be an entrepreneur.
Jeśli chodzi o mnie, to już jako młody człowiek chciałem być przedsiębiorcą.
So today, the Rich Dad Company is entrepreneur.
Dziś mam firmy Rich Dad, założyłem firmy poszukujące ropy naftowej i firmy zajmujące się nieruchomościami, zatrudniające już setki, a nawet tysiące pracowników.
I've gone off to form oil companies, drilling and mining companies, and real estate companies. Hundreds and hundreds of employees, maybe thousands of employees now. And I invest my own money.
I inwestuję moje własne pieniądze, ale nie w fundusze inwestycyjne, a to z wielu powodów, między innymi dlatego, że te fundusze są dla ludzi, którzy utknęli w wyścigu szczurów i nie mają żadnej finansowej edukacji.
I personally don't invest in mutual funds. There's many reasons I don't invest in mutual funds, because mutual funds are for people who are stuck in the rat race, people with no financial education. So that's the big difference.
To wielka różnica, kiedy ktoś ci mówi: idź do szkoły, znajdź pracę, inwestuj w fundusze.
And when people say go to school and get a job and invest in mutual funds, they're saying join the rat race.
Mówi: dostań się do wyścigu szczurów, kup dom, żyj skromnie.
You know, buy a house, save money, live below your means. I don't really want to do that. I want my freedom over on this side.
Ja tak nie chcę. Chcę wolności, a ona jest po tej stronie.
So that's basically the, the difference between the E and the S and the B and I.
Na tym z grubsza polega różnica między E i S, a B oraz I.
So the Rich Dad Company focuses on people coming over here.
Firma Rich Dad skupia się na tych ludziach tutaj.
If you want to be on this, this side, just go to school.
Jeśli chcesz być po tej stronie, idź do szkoły, po prostu.
Okay? That's very simply it. So if you're going to be on the B and the I side, what is the educational differences?
Jeśli masz być po stronie B lub I, to czego masz się uczyć?
Well, there's many of them.
Różnic jest wiele, ale bardzo ważne jest, byś rozumiał zestawienia finansowe.
One big difference is you have to understand financial statements. It is essential to being a business owner or an investor.
To konieczne, aby być właścicielem biznesu czy inwestorem.
And to be on this, on this side, you have to understand the vocabulary between the rat race and the fast track.
Aby być po prawej stronie, trzeba rozumieć słownictwo, jakiego używa się na szybkim torze.
So the key to getting out of the rat race and on to the big business and investor side is, again, the cash flow game and the, and the income statement and balance sheet to understand that.
Kluczem do przejścia od wyścigu szczurów do dużego biznesu oraz inwestycji jest gra cashflow i zestawienia finansowe oraz bilansowe.
So if I could say this, it's not necessarily about being rich.
Tutaj chodzi nie tylko o to, by być bogatym, bo pracownik etatowy też może być bogaty, jeśli wejdzie na szczyt drabiny korporacyjnej czy zostanie dyrektorem w General Motors.
You can be rich as an employee. You know, you can climb the corporate ladder and become the C E O of General Motors. No, don't do that. Get fired for that.
Nie, tego lepiej nie róbcie.
Or you could be an S if you become a doctor or a lawyer or a sports star or a music star, and you can get rich over here.
Albo możesz być S, lekarzem, prawnikiem, gwiazdą sportu czy muzyki i też będziesz bogaty.
You can also get rich over here, and you can get rich over here.
Bogactwo zdobywa się również tutaj, tutaj też.
Okay? You have four different mindsets, four different people.
Cztery różne sposoby myślenia, cztery typy ludzi.
So the question here is this: where do you think you have the best opportunity to get rich and become financially free?
Pytanie brzmi, gdzie miałbyś, twoim zdaniem, największe szanse na to, by być bogatym i stać się finansowo wolnym?
Here, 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 or here?
Tutaj, tutaj, tutaj czy tutaj?
As a young man, I realized that my best chance was here and here.
Ja wcześnie zrozumiałem, że największe szanse mam tutaj i tutaj.
It's not, these are not the easiest routes, but it's the routes that made the most sense for me.
To nie są najprostsze rozwiązania, ale wydały mi się najbardziej sensowne. Jeśli myślisz, że i ty masz tu szansę odnieść życiowy sukces, nie szybko.
So if you think your best chance for success, it's not about getting rich quick.
Dla mnie był to długi, ciężki proces, w trakcie którego wiele się nauczyłem i wciąż się uczę.
Because for me, it was a long, hard process, lots of learning. I'm still learning in the process. If you think your best chance is over here, then it begins with understanding the cash flow game, the desire of getting out of the rat race, the desire of working for somebody else or being self-employed, and getting onto the fast track.
Jeśli myślisz, że największe szanse dla siebie znajdziesz tutaj, to wszystko zaczyna się od gry cashflow, od wyrwania się z wyścigu szczurów, wyrwania się z pracy dla kogoś innego, czy od bycia samozatrudnionym i wejścia na szybki tor.
So the beauty of all this side here is I did this because I wanted to take control of my life.
Mnie się spodobało, że po tej stronie mogę przejąć prawdziwą kontrolę nad swoim życiem.
I wanted to join powerful teams and work with great people.
Chciałem się przyłączyć do silnych zespołów, wielkich ludzi.
But I also wanted to learn how to invest.
Chciałem też wiedzieć, jak inwestować.
And the one reason I love real estate, oil, gold, silver, and all that is very simply because it gives me the cash flow to be financially free.
Lubię nieruchomości, ropę, złoto, srebro i tak dalej, po prostu dlatego, że one mi dają przepływ pieniężny, a przez to wolność finansową.
So that's what the Rich Dad Company stands for.
To właśnie popiera firma Rich Dad. Jeśli chcesz pozostać tutaj, tu jest ci dobrze, wracaj do szkoły.
We're not, if you want to stay here, or you're interested in staying here, just go back to school. You want to become an entrepreneur, an investor, this is what the Rich Dad Company is for and why I created the cash flow game.
Jeśli chcesz być przedsiębiorcą, inwestorem, to właśnie po to ta firma powstała i po to wymyśliłem grę Cashflow.
Thank you.